No witam Was serdecznie na moim kanale znowuż Ojca Chrzestnego. I dzisiaj jeszcze chciałbym wrócić do tematu moja firma. Tam dość dużo komentarzy było. Tam padły oszczerstwa, no i takie, nie oszczerstwa, wypowiedzi, o, w ten sposób, że moja firma to też, to jestem kolejny uduś dziada, nie transdziad czy tak dalej. Ludzie kochani, to nie chodziło o to, żeby wam pokazać, co jest, jak jest, tylko żebyście zrozumieli, że w pewnym momencie, jeżeli komuś się coś nie opłaci, to powinno się to zwinąć, zanim się zbankrutuje, albo zanim się zajdzie za daleko. No bo widzicie, ja kupiłem sobie ciężarówki za gotówkę, busa również. Kierowca u mnie jeździł i jakoś nie narzekał. A wręcz mógłbym powiedzieć, przyjąłem kierowcę, który nie miał żadnego doświadczenia, co pracodawcy tego nie stosują. Kierowca ze mną jeździł tydzień czasu tylko, który dostał okładki. Puściłem go w trasę samego. No jakoś sobie tam dawał radę, może gorzej, może słabiej, ale jeździł. I wypłatę dostawał normalną. Nie jak większość firm preferuje, że dostaniesz najniższą krajową, bo ty się musisz nauczyć. Widzicie, nie do końca się jest firmą taką, żeby nie wypłacać. Jeżeli bym był taką firmą, jaką tam ktoś tam skomentował, nie byłbym w stanie zapłacić pracownikowi, a jednak zapłaciłem. Widzicie, nie zbankrutowałem, bo nie przyszedł syndyk, nie zabrał mi ciężarówek, ciężarówki posiadam dalej. A że po prostu umiem liczyć i policzyłem wszystko po kolei i nie opłaci się to, to po co coś robić, z czego się ma mały zysk i jest to nieopłacalne. Po prostu nakład finansowy był za mały w stosunku, znaczy za duży nakład finansowy i roboczy był mój w stosunku do zysku z tego by wyciągnięty. Więc skoro wkładam złotówkę, a wyciągam złoty i jeden grosz, to nie za bardzo jest to opłacalny biznes. Jak dla mnie. Więc nie rozumiem po prostu myślenia niektórych ludzi. Jeżeli ktoś, no powiem, bierze ciężarówki w leasing, ma 3-4 ciężarówki i mówi, że mu firma prosperuje. On zarabia na leasingi, na obajtka, bo paliwo musi kupić, na te etole, wiatole różnego typu, czyli mechanikę, jeżeli tam ma, to musi, cały napędza całą gospodarkę. A dla niego zostaje się tylko tyle, żeby przeżyć. No może tam troszkę odłoży, no nie wiem, w zależności jakie ma kontrakty, jak coś, jakie podpisywał umowy. Ale nie jest to taki pieniądz, jak ktoś sobie wyobraża i mnie ten pieniądz nie satysfakcjonował, dlatego tą firmę zawinąłem. Bo po co mi prowadzić coś, z czego jest naprawdę mikry zysk.
Następna rzecz, jeżeli ja pracuję, to zarabiam w swojej firmie. Jeżeli nie pracuję, już nie zarabiam. A koszty, które narastają, jeżeli nie pracuję, to one generują mi straty. Jeżeli mam straty, wiadomo, muszę je ze swojego zysku pokryć, czyli mój zysk znowu topnieje. Nie jest to takie do końca powiedziane, że to ktoś jest dziatras. No bywają takie firmy, że nie płacą, faktycznie wykorzystują kierowców, bo to się słyszy. Akurat no, moja firma nie wykorzystała kierowca, wręcz przeciwnie. Dała mu jeszcze możliwość, bo dostał ode mnie świadectwo pracy i dostał możliwość zdobycia po prostu doświadczenia, czyli gdziekolwiek pójdzie teraz do pracy, to doświadczenie jakiekolwiek będzie miał, bo już ma, że pracował jako kierowca. Nie jest osobą dopiero po kursie, widzicie. To jest wszystko no dwustronne, nie da się tak stwierdzić jednoznacznie, że ktoś firmę zamyka. I on był taki czy taki, że nie opłaciło się, czyli oszukiwał. Oszukiwał na czasie, bo ktoś powiedział, że samochód na tarczki. Owszem, ja tym samochodem jeździłem. Dlaczego na tarczki? Bo na tarczki, jeżeli robiłem na liniówce, mogłem robić tak zwaną pauzę na zegarze otwartym. Starsi kierowcy wiedzą, co to jest. Młodsi nie wiedzą, no i nie będę tego na razie tłumaczył, bo właściwie to już nie ma sensu tego tłumaczyć, bo te tachografy nie wrócą już, tylko wszystko weszło w cyfrówki. Kierowca mój jeździł na pełnym legalu. Nie było mowy, żeby cokolwiek było kombinowane, widzicie. I jednak się to opłaciło mi, bo jeździłem, nie powiem, żebym nie zarabiał, ale zarabiałem zbyt małe pieniądze, żeby to dalej ciągnąć. To po co mam ciągnąć, tak jak mówię, coś, co jest z nikłym zyskiem. To lepiej iść do kogoś jeździć, przynajmniej tak zjadę z trasy, zatankuję samochód, do szefa dokumenty zdam, powiem, co jest nie tak, co tak, czy siak i jestem wolny. Ale dalej mam podstawę, wszystko płacone, tak jak powinno być. A u siebie zjedziesz na plac, niestety zjechał kierowca mój, powiedział, że opony są na przodzie, coś nie halo. I on pojechał do domu. A ja musiałem w tego tira wsiąść, włożyć swoją kartę, jechać dwie miejscowości dalej, bo sobota była, jeszcze na telefon, że mi opony musiałem kupić dwie, założyć, wyważyć. Kierowca w poniedziałek musiał wsiąść i jechać w trasę normalnie. To jest następna rzecz. Kolejną sprawą, ja tankowałem, widzicie, swoje auta tylko i wyłącznie za gotówkę. Nie było jakichś przelewów, a przepraszam, były przelewy później, bo kierowca już tankował sobie po prostu paliwo i wyjeżdżał w trasę, a ja dokonywałem przelewu, czy syn za paliwo na daną stację. To była stacja zaprzyjaźniona i wszystko było operowane gotówką. Także ktoś jak się szykuje do transportu, to musi mieć naprawdę zastrzyk gotówki dość potężny, bo tak 100 tysięcy to tak, powiem, tutaj jest chyba na zabawę na busa. Jakby dobrze poszło, to żeby się rozkręciło jeszcze. Bo to też nie do końca te 100 tysięcy mu w busie wystarczy. Bo termin płatności, tak jak powiedziałem, jest niby 60 dni, ale pieniądze rzeczywiste można dostać dopiero za 90. Wszystko zależy od tego, jak, gdzie firmy księgują dane faktury, jak to szybko przepływa. A uwierzcie, że to nie przepływa szybko, bo nikt nie jest skory, żeby wypłacić szybko. Jeszcze później trzeba wydzwaniać, czy będzie faktura, nie będzie, czy jest dobrze wypełnione. Nikt nie chce udzielić informacji, bo każdy macie głęboko gdzieś, więc dlatego samochody sprzedaję. Widzicie, bo nie opłaciło mi się po prostu, znaczy opłaciło się, ale nie opłaciło mi się dla mnie. Po prostu mam większe aspiracje niż 1000 zł z miesiąca zysku przy takim nakładzie pracy. Ktoś tam powiedział, bo synowie ci doradzili, coś tam zrobili. No, od tego mam synów, żeby doradzali. No jeżeli nie masz, no to musisz sobie ich zrobić. <laughs> Jak będziesz miał z kim, no. Także pozdrawiam i zapraszam do oglądania mojego kanału Ojciec Chrzestny.